Odpowiedzialność za siebie, za swoje uczucia i za swoje potrzeby łączy mi się nierozerwalnie z mitem o księciu na białym koniu. Zaraz dokładnie opowiem, o co mi chodzi. Nazywam się Emilia Kulpa-Nowak i specjalizuję się w świadomym budowaniu relacji opartych na uczuciach i potrzebach. Asia Berendt i Magda Sendor napisały w książce Dogadać się z dzieckiem taką anegdotkę, która chyba dopiero niedawno do mnie zaczęła mówić, chociaż znam ją już od paru ładnych lat. To jest o tym, że syn pyta mamy: mamo, mamo, a co jest najważniejsze na świecie? O, synku, najważniejsze na świecie to jest, żeby dbać o innych, odpowiada mama. A co w tym czasie robią inni? Pyta synek. No, kochany, no inni też przecież dbają o innych. Hmm, a nie byłoby lepiej, gdyby każdy dbał o siebie? I jak zostaję z tą myślą, że każdy mógłby dbać o siebie, to oczywiście uruchamia mnie się dużo różnych skojarzeń. Jestem ciekawa, co, co tobie, czy łatwo ci jest dbać o siebie. Czy jak sobie myślisz, ja, ja jestem ważna, ważny, ja o siebie dbam, ja jestem przy sobie, biorę odpowiedzialność za siebie i za swoje uczucia i za swoje potrzeby, to czy zostaje gdzieś w środku jakiś kawałek niepokoju, że to trudne, albo że przecież to tak powinno być, żeby dbać o innych i w ogóle o co tu chodzi. <laughs> Jakaś niepewność albo takie pytanie w środku, ale jak to zrobić? Albo co to znaczy? Bo oprócz tego, że możemy sobie raz w roku pojechać na jakieś super spa, jeśli mamy takie możliwości, to oprócz tego chyba jest jeszcze parę innych możliwości, jak o siebie dbać. I, i dzisiaj zapraszam Cię do tego, żeby się trochę temu poprzyglądać, bo, bo mam taką myśl, taką obserwację też i jakoś bardzo często y, słyszę y, tą postawę. Obserwuję ją też u siebie, w jaki sposób ona się zmienia na przestrzeni lat, ale też widzę, że y, wiele moich klientek, w szczególności kobiet, przychodzi z takim, y, z takim przekonaniem, że to przekonanie się też ujawnia bardzo często na szkoleniach, że my, w szczególności kobiety, ale mężczyźni też to mają. I, i też pracowałam z mężczyznami nad podobnymi przekonaniami, więc zachęcam Was bez względu na to, jakiej jesteście płci, żeby zadać sobie to pytanie, jak Wy macie. Więc takie przekonanie, że trzeba dbać o innych, bo dbanie o siebie jest oczywiście egoistyczne, no to <laughs> jest oczywista oczywistość. Też trochę takie niebezpieczne, bo zostaniesz sam. A nawet może o takim podłożu religijnym, że jednak człowiek powinien ufać Bogu, a nie tylko na sobie polegać i to, że to też może być niebezpieczne. Ja widzę dbanie o siebie jako zupełnie coś innego, nie jako coś, co zagraża innym osobom, nie jako coś, co jest w opozycji do dbania o innych i nie jako coś, co innym jakoś odbiera.
I również nie jako taki, takie zadufanie i zawierzenie, tylko so-, poleganie tylko na sobie, że ja mogę wszystko. Czasem mu-, mówi się o takim pseudo-coachowskim podejściu. Ja się buntuję na używanie słowa coach w tym kontekście, bo sama jestem coachem i wiem, że to coś zupełnie innego oznacza. Ale na pewno się spotkaliście z takim podejściem, że wchodzi jakiś właśnie pseudo-coach, jakiś macho od nie wiem czego i mówi, możesz wszystko, tylko wystarczy w to uwierzyć i po prostu działaj, tylko sobie postaw cel i będziesz, będzie w ogóle super, możesz wszystko. To, to ja w ogóle nie o tym bym chciała dzisiaj opowiadać, bo dla mnie jest ogromna różnica pomiędzy działaniem z miejsca mogę wszystko lub z miejsca inni mnie nie interesują, a działaniem z miejsca moje potrzeby są ważne, chcę je widzieć, przyglądam im się chwila po chwili, zwracam na nie uwagę, moje potrzeby są moją wewnętrzną motywacją i to, co robię, chcę robić w zgodzie ze sobą, a w zgodzie ze sobą oznacza w zgodzie z moimi potrzebami. Wybieram świadomie, co chcę robić, jak chcę działać, z kim chcę być blisko, o kogo chcę dbać w danej chwili, na rzecz kogo chcę podjąć działanie teraz, a na rzecz kogo za chwilę kolejne działanie. Czy to jest na rzecz moich bliskich, czy na rzecz moją własną, czy na rzecz nas wszystkich jednocześnie. Jakieś jedno działanie przecież może też ujmować wszystkich. I chwilę po chwili wybieram świadomie z miejsca rozpoznanej potrzeby. Nie tylko rozpoznanej potrzeby, ale też przyjętej, czyli uznanej potrzeby. Bo są takie wśród potrzeb, które nas na przykład zawstydzają albo jakoś niepokoją, napawają lękiem. Często się spotykam, że jeśli mamy takie przekonanie, że ja muszę dbać o innych, albo wręcz, że taka jest moja rola życiowa, żeby się zajmować innymi, to że temu przekonaniu towarzyszy mm, na przykład zawstydzenie potrzebą bycia ważnym, że nie, nie, ja muszę dbać o innych, nie mogę być ważna albo ważny. Albo no jestem ważna, ale tylko troszkę, bo to przecież inni są ważni. A tymczasem potrzeba bycia ważnym to jest uniwersalna potrzeba. Ja już nieraz o tym mówiłam i cały czas się z tym spotykam. Wzięcie odpowiedzialności za zaspokojenie swoich potrzeb jest moim zdaniem jakimś rodzajem dojrzałości. Jak dziecko się rodzi, jest w pełni zależne od innych i to rodzice, opiekunowie, dorośli mogą zaspokajać jego potrzeby, ono jeszcze nie potrafi. I wraz z wiekiem przejmujemy odpowiedzialność za coraz więcej naszych potrzeb.
Uczymy się samodzielnie zasypiać, uczymy się robić sobie kanapki, żeby zaspokoić swój głód. I w ogóle uczymy się odczytywania sygnałów z ciała, że oto teraz jestem głodna, oto teraz chcę iść spać. I te fizyczne potrzeby są dosyć oczywiste dla nas. Widzimy, że jesteśmy zmęczeni, że jesteśmy senni, że jesteśmy głodni, choć też <laughs> ja czasami się łapię na tym, że na przykład tak mnie wciągnęło jakieś działanie, że nawet nie zauważyłam, że jestem głodna. I nagle poczułam zapach jakiejś potrawy i mam takie, o Jezu, jaka jestem głodna. Nawet nie, nie, nie miałam z tym kontaktu, więc nawet z takimi bardzo oczywistymi potrzebami nie zawsze mamy kontakt. I stopniowo zaczynamy ogarniać oczywiście te potrzeby, które są mniej widoczne, mniej fizyczne. Wiemy o tym, że potrzebujemy towarzystwa, wiemy o tym, że potrzebujemy bliskości, wiemy o tym, że potrzebujemy empatii, chociaż niektórzy z nas w ogóle nie doświadczają empatii, bo nie mają wokół siebie takich osób, które naprawdę potrafią wysłuchać, dawać przestrzeń. Sami też nie zawsze potrafimy dać sobie taką przestrzeń, żeby wejść w kontakt ze sobą i naprawdę usłyszeć swoje uczucia i potrzeby. No w każdym razie staramy się wziąć odpowiedzialność za jak najwięcej ilość zaspokojonych, niezaspokojonych, ale w ogóle branych pod uwagę i uświadamianych, przyjmowanych potrzeb. I jeżeli to jest oznaka dojrzałości, że ja opiekuję się swoimi potrzebami, to czy to nie jest y, trochę taka droga do samotności? O tym już kiedyś nagrywałam podcast, że nie, nie muszę samodzielnie zaspokajać naszych po- swoich potrzeb. I tu jest taki kawałek, że jak ja widzę, na przykład jestem w związku i nie chcę obarczać drugiej osoby, bo to rodzi oczekiwania, to rodzi żądania, to jest bardzo trudne. Albo ta druga osoba nie chce na przykład się przytulać, nie lubi się przytulać, a ja bym chciała się dużo przytulać. Więc zaczynam rezygnować z tej potrzeby w relacji z tą drugą osobą i szukam sposobu, jak samodzielnie zaspokoić tą potrzebę. I o ile ja nieraz zadaję takie pytanie, dobra, chcesz akceptacji, ale czy sama, sam siebie akceptujesz? Chcesz szacunku, ale czy sama, sam obdarzasz siebie szacunkiem? Tęsknisz za byciem ważnym, ale czy dla siebie jesteś ważna albo ważny? Chcesz, żeby cię inni uwzględniali, a sam, sama uwzględniasz się? Bierzesz sam, sama siebie pod uwagę? I tak, to są pytania o tą samodzielność. To są pytania, które nam pokazują, że ja naprawdę mogę bardzo dużo sama oraz, że to ja w pewnym, w pewnym sensie kreuję tą przestrzeń, że zapraszam innych do uwzględniania mnie, bo sama siebie uwzględniam. I w ten sposób zapraszam tę potrzebę do mojego życia. Ale jest jakiś rodzaj utknięcia w tym, że ja muszę samodzielnie, że ja nie mogę nikogo poprosić o to, żeby mnie widział, akceptował, kochał, dawał mi empatię. Nie mogę, bo ja przecież muszę sama. Przecież N V C mówi, że ja muszę sama. Dla mnie to jest rodzaj utknięcia i zachęcam Was do tego, żeby tak szukać swojej sprawczości i sprawdzać, ile ja mogę, co ja mogę, ale nie zgadzać się na przykład na toksyczną relację, nie zgadzać się na bycie pomijaną albo pomijanym przez lata całe, bo przecież ja muszę sama. To też jest zadbanie o siebie i wzięcie odpowiedzialności za siebie i za swoje życie. Jeżeli ja decyduję się nie tkwić w czymś, co mi nie służy, szukając tylko swojej wewnętrznej mocy, żeby wypełnić wszystko. I tu zachęcam do takiego balansowania. Ile ja mogę samodzielnie. Bardzo często jest tak, że naprawdę mogę dużo więcej i że naprawdę to jest rodzaj utknięcia, jeżeli ja potrzebę wiążę z drugą osobą. Nawet jeżeli to jest jakaś bardzo osoba taka nie, nie do zastąpienia, taka jak matka, mąż, dziecko. Ale sprawdź, co jest jeszcze głębiej, co jest na jeszcze bardziej uniwersalnym poziomie, co to jest za potrzeba, która nie jest związana z osobą i jak ty możesz o nią zadbać. I jednocześnie sprawdzaj, czy możesz kogoś poprosić o wsparcie, czy możesz kogoś zaprosić do tego, żeby realizował tą potrzebę dla ciebie albo z tobą. Nie musimy być samotnymi wyspami. Możemy prosić i możemy korzystać z innych osób, z tego, jaki dar chcą nam złożyć, w jaki sposób chcą wesprzeć nasze życie, nasze istnienie, jak chcą wzbogacić nasze życie. I czasem o ten dar też trzeba poprosić. Natomiast to przekonanie, że ja muszę dbać o innych, nie tylko może się okazać takim przekonaniem, które jest trochę nieskuteczne, bo może ja nie zawsze wiem, jak o innych zadbać, albo może mnie prowadzić do dawania rad innym ludziom, do zajmowania się ich życiem w taki toksyczny sposób. Być może ja tak bardzo chcąc dbać o innych, będę im wciskać jakieś moje rozwiązania, jakieś moje pomysły. I to wcale nie musi być służące ani pomocne. I wszyscy znamy te nasze, nie wiem, babcie, teściowe, umęczone, które mówią: och, tyle się napracowałam, nastałam w kuchni, bo wiedziałam, że przyjedziecie, tak się cieszę, że jesteście, tak mnie bolą plecy, zjedz jeszcze pierożka, no zjedz jeszcze pierożka, a dlaczego ty się z nim jeszcze umawiasz? On niedobry to chłopak jest, weź z nim zerwij, zakończ, zjedz jeszcze pierożka. Jeju, jakie to jest trudne czasami do przeżycia, do przyjęcia tego rodzaju troski. To jest ogromna troska, ja to bardzo widzę. I jednocześnie dbanie o innych nie może być kosztem naszej relacji, nie może być presją, nie może być dawaniem czegoś, czego ktoś nie chce, ograniczaniem drugiej osoby, zabieraniem jej wolności, decydowaniem za kogoś. To nie jest żadne dbanie. To nie jest żadne dbanie. No i ten drugi kawałek, jak ta y, przykładowa babcia czy teściowa mówi, że się nastała cały wieczór, żeby upiec dla nas coś, co my bardzo lubimy. I tak ją teraz bolą plecy, taka jest zmęczona. Nie może się nawet ucieszyć tym naszym byciem, nie może się ucieszyć relacją z nami.
Bo ona jest taka zmęczona. Czy my tak czasami nie robimy, że dbamy o innych kosztem siebie? No zgodzę się, żeby dziecko zanieść do łazienki, chociaż bolą mnie plecy. No zgodzę się, żeby poczytać przy słabym świetle, chociaż bolą mnie oczy. No zgodzę się, że to ja sprzątnę całą kuchnię i podłogę, chociaż jestem zmęczona i chciałabym odpocząć. No ale przecież dbam o innych. No to cię podrzucę, no to ci popilnuję dzieci, no to cię wesprę, no to ci posłucham jeszcze trochę. No to przyjadę, to cię potrzymam za rękę, to zrobię ci zakupy. Albo w takich bardzo drobnych rzeczach. Podam ci ten klocek, oddam ci ostatnie winogrono, zrobię ci kawę. I tak dbam o innych, dbam, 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 a sama jestem taka biedna, tak strasznie nieuwzględniona. I tu wjeżdża on cały w bieli, książę na białym koniu, w białej zbroi, z błyskiem w oku i patrzy na mnie i mówi: chodź, kopciuszku, uratuję cię. <laughs> My cały czas czekamy i wierzymy, że ten książę się pojawi w naszym życiu. Czy mamy osiemnaście lat i szukamy jakiejś osoby do życia z nią? Czy mamy trzydzieści lat i mamy już dzieci albo planujemy dzieci? Czy mamy czterdzieści czy pięćdziesiąt? Cały czas ktoś ma nas wybawić, cały czas ktoś ma nas zaopiekować się nami, ogarnąć nas. Bo my przecież cały czas ogarniamy innych. No i przecież ci inni też powinni ogarniać innych. To niech mnie wreszcie ktoś ogarnie. Niech mnie ktoś przytuli, niech się ktoś mną zaopiekuje, niech mi ktoś ugotuje obiad. Ja już nie mam siły, ja całe życie dla innych, ja całe życie dla was, a wy mnie tak nie szanujecie, a wy tak nie doceniacie, znacie te słowa. Albo padają z waszych ust, albo padają z ust waszych bliskich, albo mam, które poświęciły tak wiele ważnego dla siebie i teraz kierują do nas pretensje, ale to nie jest pretensja do nas. To jest pretensja o to właśnie, że naprawdę chcemy, żeby nasze potrzeby były widziane i zaspokajane. Tylko że niestety to my sami jesteśmy adresatem tej prośby. Nie przyjedzie żaden książę na, na żadnym białym koniu, bo książęta na białych koniach nie jeżdżą, nie istnieją i w ogóle są z bajek. I my to wiemy, ale gdzieś tam w środku nas taka malutka cząstka tak by chciała, żeby ktoś mnie tak zaopiekował. No dobra, no to niech to nie będzie książę, ale niech to chociaż będzie kocyk. Kto z was marzy o tym, żeby usiąść pod kocykiem z pyszną kawą i po prostu się zrelaksować? I marzy o tym od hmm, miesiąca i jeszcze tego nie zrobił. Albo marzy o tym, żeby spędzić dzień bez dzieci. I oczywiście jest cała masa rzeczy, które nas od tego odciągają, bo praca, tak, praca jest bardzo ważna i pracą możemy uargumentować wszystko.
A odpoczynkiem to jakoś tak słabo. Czyli na przykład muszę jechać do Gdańska na trzy dni, bo tam mam klientów. No, to jest porządna sprawa. Porządni klienci, trzeba jechać do nich, trzeba to załatwić. No oczywiście, że tak. No pewnie, że ci popilnuję dzieci. Chciałabym pojechać do Gdańska na trzy dni, żeby poleżeć na piasku i posłuchać szumu fal, żeby trochę odpocząć i mój umysł trochę inaczej podziałał, żeby pomedytować, pobyć ze sobą. No wiesz, jesteś egoistyczna. A kto zajmie się twoimi dziećmi? A dlaczego nie mogę pojechać do Gdańska na trzy dni? I tak, to będzie wyzwanie znaleźć opiekę dla moich dzieci, znaleźć dobry termin na to. Pewnie, że tak. Ale jestem pewna, że dałoby się to zrobić, gdyby nie to przekonanie, które pozwala mi takie rzeczy robić tylko wtedy, kiedy jadę do pracy, albo tylko wtedy, kiedy dbam o innych. Ale żeby tak dla siebie, to jakoś nie bardzo. I albo nie znajdę nikogo do opieki, albo w ogóle nie poproszę, albo zamarzę o tym jako o czymś niemożliwym, albo zamarzę o czymś, co odłożę sobie na emeryturę albo na czas, kiedy dzieci będą duże, no bo teraz to nie. No jednak, no, no teraz to nie. No po prostu no nie. Gdańsk jest symbolem i to naprawdę nie musi być wielki wyjazd na wiele dni. Poleżenie i posłuchanie siebie może zająć mi trzy minuty w dowolnym momencie. To, co jest mi potrzebne, to wybór, że ja się o siebie troszczę. I bardzo bym chciała tutaj podkreślić, że troska o siebie naprawdę nie musi stać w sprzeczności z troską o innych. To nie jest wybór albo, albo. To nie jest tak, że ja zadbam o siebie i w związku z tym o was już, moja rodzino, moi przyjaciele, mój zespole, o was już nie zadbam. Już w ogóle koniec dbania o was, teraz to ja dbam o siebie. <laughs> No to nie, to nie do tego was zapraszam. Zapraszam do tego, żeby dbać o siebie, pamiętać o sobie, pamiętać o swoich potrzebach, chwila po chwili, sprawdzać swoje potrzeby, sprawdzać swoje ciało, bo ono wysyła bardzo dużo sygnałów. Słuchać, co to są za sygnały, odczytywać je i z miejsca uświadomionej potrzeby cały czas pamiętając o sobie, wybierać, jak bardzo chcę o innych zadbać, jak bardzo dużo chcę innym zrobić dobrych, fajnych rzeczy, na których im zależy. Oraz czy ja się nie wpieprzam komuś w życie, bo może się wpieprzam. I wcale to nie jest żadne dbanie. Nawet odrabianie lekcji. Kiedy dziecko nie lubi geografii, a ja po prostu ciągle tylko kiedy geografia, czy zrobiłeś geografię, chodź usiądziemy razem. Nie, no nie chcę cię naciskać, tylko może chodź, może zrobimy geografię. Kurde, nie musi znać geografii. Może nie musi być piątkowe ze wszystkich przedmiotów, albo czwórkowe, albo nawet trójkowe. Może może tą geografię po prostu przepchnąć w ostatniej chwili jednym zaliczonym sprawdzianem. Na tyle tylko, żeby przejść do drugiej klasy. I może ja już nie dbam o to moje dziecko, tylko realizuję jakąś swoją wizję. Ale to jest zupełnie inny temat.
<laughs> Zastanawiam się, kto z Was miał choć raz w życiu taką myśl, żeby ktoś mnie teraz wybawił z tej sytuacji. Jakiś książę, albo rodzice, albo żona, albo mąż. Że trudno było wypowiedzieć coś, czego się pragnie, albo że trudno było w ogóle wiedzieć, co można by było zrobić. I takie marzenie, oj, chciałabym być teraz gdzieś indziej. Chciałbym być teraz w innym życiu. Zastanawiam się, czy mieliście kiedyś taką sytuację i zachęcam do tego, żeby w komentarzu napisać, czy kiedykolwiek doświadczyliście tego pragnienia, żeby w jakiś cudowny, magiczny sposób jakoś wszechświat o was zadbał. Jakiś książę, <laughs> ktokolwiek. Czy znacie to pragnienie? Ja znam to pragnienie i wiem, że czasami dbanie o siebie może być naprawdę trudne, ale też widzę, jakie bardzo jest cenne dla mnie i jak, jak bardzo cenne jest też dla innych osób. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zasubskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś albo nie zrobiłeś. Polajkuj albo wystaw ocenę, skomentuj. To są takie czynności, które są naprawdę ważne dla mnie jako dla twórcy. I słyszymy się za dwa tygodnie w kolejnym odcinku.